Dynamicznie powstaje za moimi plecami arena na obiektach Wandy Kraków. Wszystko idzie zgodnie z planem, pogoda dopisuje. Pierwsze treningi za nami. Póki co dziewczyny zadowolone. Miejmy nadzieję, że impreza jutro odbędzie się zgodnie z harmonogramem i pogoda nam nie przeszkodzi. Można by powiedzieć, że tylko, mówiąc o siatkówce, ale według mnie to jest aż 250 osób na żywo zobaczy zmagania siatkarek i siatkarzy. No jesteśmy pierwsi, którzy się na to zdecydowali. Niesamowite wyzwanie w dość krótkim czasie, także sporo dobrej zabawy i miejmy nadzieję dobrej siatkówki przed nami. Zaczynamy w Krakowie, śladem Wisły popłyniemy do Warszawy i do Gdańska na finały. No, dużo było wątpliwości, jednak z informacji od klubów szykuje się świetna zabawa i tego się trzymajmy.
Będziemy musieli się szybko przekonać na własnej skórze, jak to będzie grać z przeciwnikiem, a nie tylko na treningu, w nowej formie, jakim są czwórki na zasadach, które są nietypowe dla plażowiczek, bo one mogą więcej tu zrobić, a dla zawodniczek z hali, no już sam piasek, inny styl grania też jest wyzwanie, ale myślę, że będzie to nie tyle co zabawa, ale dobre nowe doświadczenie i dziewczyny też na każdej pozycji będą mogły z tego fajne, fajne rzeczy wyciągnąć i mam nadzieję, że będzie to przede wszystkim dobrze też wyglądało dla oka, dla kibiców i dla tego cyklu, który ma tutaj zostać zainaugurowany. Dla całego środowiska siatkarskiego ten lockdown, jak i dla całego sportu nie był niczym dobrym, przyjemnym. I myślę, że w okresie przygotowawczym wejście na plażę na takie rozgrywki będzie dobrym, ciekawym urozmaiceniem, ale też nie ma co tutaj mówić, że to jest tylko zabawa, bo sami z chłopakami ze sztabu graliśmy przeciwko dziewczynom, żeby trochę to urozmaicić i spróbować też na własnej skórze, jak się je te czwórki, kolokwialnie mówiąc, i jest dużo, dużo ruchu, dużo przewidywania albo próby przewidywania i naprawdę to nie jest tak, że we czwórkę to się mniej zdecydowanie robi niż w tej normalnej odmianie plażówki. Mówię, no sami na własnej skórze to sprawdziliśmy i trzeba naprawdę być cały czas zaangażowanym, nie wyłączać się, bo jest 9 metrów, które trzeba obrobić, nie 8 i można naprawdę dużo z tego wynieść. Nie jest to nijakie granie. Moim zdaniem niesie za sobą, tak jak mówię, poczułem to na własnej skórze, sporo, sporo dobrego.
Trochę dziewczyny mnie przeciorały, że tak powiem. Nie, no już nie to lata, nie oszukujmy się, no już trochę tam jest tych latek, ale bardzo fajnie się jeszcze gra, jeszcze gdzieś tam to serducho bije coraz szybciej, jak się wchodzi na boisko, bo z boku trochę inaczej jest oczywiście, ale fajnie, fajnie jest potrenować z dziewczynami, fajnie na piasku też pograć, także zobaczymy, jak to będzie przebiegało dalej. Jest to nowość i dla kibiców przede wszystkim, a też dla zawodniczek, zawodników, bo Tak jak gramy właśnie na plaży po dwóch, tak tutaj będą cztery osoby na boisku i to boisko będzie jeszcze większe. Warunki tak jak na hali, czyli zasady też halowe. Także może komuś się pomylić, kto jest typowym plażowiczem i będzie po prostu gdzieś tam ten nawyk jeszcze miał z plaży. No nie, no na pewno będzie ciekawie, fajnie dla kibiców przede wszystkim. Fajnie, że to w ogóle się dzieje, że ktoś wyszedł z tym pomysłem. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł, bo długo czekaliśmy na powrót siatkówki i fajnie, że tu jesteśmy, bo chyba o to chodzi. Fajnie, że takie fajne, zacne zespoły też przyjeżdżają i zgodziły się przyjechać na ten turniej. Myślę, że to jest na pewno ciekawe widowisko przede wszystkim dla kibiców i oni też już chyba troszeczkę czekają z niecierpliwością, żeby zobaczyć siatkarzy, siatkarki na boisku, bo dawno nas nie było.